Z satysfakcją informujemy, że żarscy uczniowie w rankingu sportowym uzyskali wyniki pozwalające na przyznanie pucharu i pierwszego miejsca dla miasta Żary w Powiatowej Olimpiadzie Młodzieży dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście w kategorii miast i gmin. Serdecznie gratulujemy. Staraniem Stowarzyszenia Miłośników Żarskiej Porcelany doszło do otwarcia kolejnej wystawy wyrobów żarskiej fabryki, tym razem w Muzeum Lubuskim w Gorzowie Wielkopolskim. Ekspozycja ta uświetniła dzień oddania społeczności miasta i regionu nowo wyremontowanego obiektu spichlerza, budynku muzealnego przy ulicy Fabrycznej w Gorzowie. Na wystawie, niezwykle starannie przygotowanej i zaangażowanej przez kustosza pana Jana Michalskiego, swoje miejsce znalazło ponad trzysta sześćdziesiąt wyrobów, w tym część nigdy jeszcze nie prezentowanych. Wyjątkowe miejsce wśród nich zajmują przedmioty zaprojektowane przez profesora Artura Henninga, pracującego dla Karstensów w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego. Wystawę można oglądać do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Serdecznie zapraszamy do jej zwiedzania. Straż Miejska opracowała autorski program działań profilaktyczno-edukacyjnych dwa tysiące jedenaście dwa tysiące siedemnaście, który realizuje od początku bieżącego roku w systemie spotkań połączonych z prelekcjami adresowany do dzieci przedszkolnych oraz szkolnych. Spotkania odbywają się w placówkach oświatowych. ósmego grudnia odbyło się tego typu spotkanie w Szkole Podstawowej numer dziesięć w Żarach, prowadzone przez Teresę Kacprzak, która w ciekawy i pouczający sposób omawiała problemy, na jakie trzeba zwrócić uwagę, jeśli jest się posiadaczem psa. Dzieci aktywnie uczestniczyły w dyskusji i odpowiadały na zadane pytania. Program jest ściśle związany z kalendarzem, a tematyka jest dostosowana do bieżących sytuacji, z jakimi mogą się spotkać najmłodsi mieszkańcy miasta. Niebawem przedmiotem spotkań będą fajerwerki i zasady ich używania.
Straż Miejska w Żarach przypomina, iż zgodnie z rozporządzeniem ministra gospodarki i pracy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku w sprawie wykazu wyrobów pirotechnicznych, na których nabywanie, przechowywanie lub użytkowanie nie jest potrzebne uzyskanie zezwolenia, w związku z ustawą z dnia dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o wykonywaniu działalności gospodarczej w zakresie wytwarzania i obrotu materiałami wybuchowymi, sprzedaż fajerwerków osobom niepełnoletnim jest przestępstwem. W związku z tym w dniach od dwunastego do szesnastego grudnia funkcjonariusze Straży Miejskiej odwiedzają, kontrolując również punkty handlowe, przypominając sprzedawcom o tym, iż sprzedaż fajerwerków dzieciom jest przestępstwem zagrożonym karą nawet do dwóch lat pozbawienia wolności.
Natomiast w tygodniu bezpośrednio poprzedzającym Święta Bożego Narodzenia Straż Miejska wraz ze Strażą Leśną będzie kontrolować targowiska miejskie oraz punkty sprzedaży choinek pod kątem legalności pochodzenia drzewek. Ma to na celu zapobieżenie masowemu wycinaniu z lasów świerków, czyli tak zwanych popularnych choinek.
Rok dwa tysiące jedenasty został ogłoszony Międzynarodowym Rokiem Lasów. Z tej okazji dziewiątego grudnia w Żarskim Ratuszu odbyła się konferencja Las wokół nas, której organizatorem był burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek oraz Klub Turystyki Aktywnej P T T K Ryś, reprezentowany przez Elżbietę Łobacz-Bącal. Licznie zgromadzeni uczestnicy spotkania mogli wysłuchać i obejrzeć przygotowane prelekcje Międzynarodowy Rok Lasów, Zrównoważony rozwój, stan ochrony przyrody województwa lubuskiego oraz historia nadleśnictwa Lipinki. W konferencji uczestniczył wiceburmistrz Edward Łyba oraz zastępca naczelnika Wydziału Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej Urszula Rzeźnik. dwunastego grudnia w Urzędzie Miejskim w Żarach odbyło się spotkanie osób zaangażowanych w organizację dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Żarach. Rolę koordynatora i szefa sztabu przyjął w tym roku Żarski Dom Kultury w osobie Romana Krzywotulskiego, dyrektora placówki. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele policji, Straży Pożarnej, placówek oświatowych oraz stowarzyszeń współorganizujących Żarski Finał. W organizację finału włączyło się Stowarzyszenie Motocyklowe Orzeł, L S A K Żaranin oraz Centrum Diagnozy, Terapii i Edukacji Lilawati. Tradycyjnie finał odbędzie się także w przedszkolu imienia WOŚP w Żarach, w dzielnicy Kunice oraz w Łęknicy, która współpracuje z Żarskim Sztabem. Fundacja Wygrajmy Zdrowie przy współpracy z Żarskim Powiatem jako partnerem zorganizowało dwunastego grudnia w hotelu Park w Żarach debatę medialną poświęconą walce z nowotworem prostaty w województwie lubuskim. Debata służyła głównie popularyzacji wiedzy na temat nowotworu prostaty oraz wypracowaniu stanowiska dotyczącego walki z tym nowotworem w naszym powiecie. Spotkanie otworzył i powitał wszystkich uczestników starosta powiatu żarskiego Marek Cieślak. Z ramienia Urzędu Miejskiego w debacie uczestniczyła zastępca naczelnika Wydziału Spraw Społecznych Iwona Kubiak. W sierpniu tego roku w Żarach została powołana Fundacja Młody Talent, mająca na celu wyszukiwanie i kształcenie młodych piłkarzy spośród utalentowanych dzieci w wieku od pięciu do jedenastu lat. W ramach Akademii Piłkarskiej Sebastiana Dudka, jednego z twórców fundacji, osiemdziesięciu młodych sportowców dwa razy w tygodniu szkoli swoje umiejętności. W grupie założycielskiej znaleźli się także Grzegorz Kopernicki, Marcin Ruszkiewicz oraz Michał Drzewiński. dwunastego grudnia w ramach programu zajęć przeprowadzono zawody piłkarskie Młody Talent Cup dwa tysiące jedenaście. W sali sportowej Hard S M Sport w Żarach o laury mistrzowskie rywalizowali młodzi piłkarze, członkowie Akademii.
W turnieju uczestniczył wiceburmistrz miasta Patryk Faliński, który na zakończenie zawodów wsparł reprezentację fundacji w meczu przeciwko reprezentacji rodziców młodych zawodników. Burmistrz miasta Żary ogłasza pierwszy przetarg ustny ograniczony na sprzedaż z zasobu nieruchomości gminy Żary o statusie miejskim niezabudowanej nieruchomości gruntowej przy ulicy Artylerzystów. Cena nieruchomości dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Pierwszy przetarg odbędzie się w dniu dwudziestego pierwszego grudnia bieżącego roku o godzinie dziesiątej w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarach.
Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych serdecznie zaprasza na szósty już przegląd szkolnych teatrów profilaktycznych, który odbędzie się w dniu piętnastego grudnia w sali widowiskowej Luna Żarskiego Domu Kultury. Prezentacje odbędą się od godziny ósmej trzydzieści do czternastej. Celem przeglądu jest popularyzacja poprzez formy teatralne wśród dzieci i młodzieży żarskich szkół wiedzy o zdrowiu, zdrowym trybie życia, przede wszystkim z uwzględnieniem profilaktyki antyalkoholowej i antynarkotykowej. Konkurs będzie oceniać komisja konkursowa. Przede wszystkim weźmie pod uwagę realizację celu głównego, a także oryginalność scenariusza, kreatywność, kulturę słowa. Za udział w przeglądzie przewidujemy y, nagrody rzeczowe, a także y, wyróżnienia w postaci smacznych słodyczy. Nagrody powyższe zostały ufundowane y, z budżetu miasta Żary z Funduszu Przeciwalkoholowego. W imieniu komisji zapraszam serdecznie grupy teatralne, przedstawicieli z żarskich szkół, grono pedagogiczne, a także mieszkańców miasta.
W najbliższą sobotę, siedemnastego grudnia o godzinie jedenastej trzydzieści w hali sportowej Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa w Żarach odbędzie się gwiazdkowy turniej karate tradycyjnego Kontra Cup pod patronatem burmistrza miasta Żary Wacława Maciuszonka oraz starosty powiatu żarskiego Marka Cieślaka. Organizatorem turnieju jest Klub Karate Kontra Sekcja Żary. Serdecznie zapraszamy.